Try to keep you close to me, but life got in between.
Wiem, że to jest teraz moje 5 minut i ja teraz tam rządzę i nikt inny mi nie wparuje na tą scenę.
Podczas bitwy na pewno chcę być sobą i chcę być rozluźniona, bo dzięki temu mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli.
Wszyscy się tutaj doskonale bawiliśmy. Publiczność też?
To jest naprawdę coś wspaniałego, to co zrobiliście. Chcę iść z Kubą dalej.